No, panie Tomku, ja mam tylko takie pytanie do pana.
Tak?
Jutro lekka kocówka z rana?
Ja jutro gotowy jestem, jestem bez problemu, bez problemu, przygotowany na wejście. Pokażemy, pokazywaliśmy tam, gdzie jest, yy, gdzie jest szczyt, prawda? Tam zamierzam jutro wejść. Pytanie, co z tobą?
No ja myślę, że tutaj będę ostro spał.
Czyli odpuszczasz?
Ja odpuszczam. Mówię to przed widzami oficjalnie, ale ty mi kocówy żadnej nie rób z rana, nie?
Słuchaj, zobaczymy. No.
Przede wszystkim tak, po prostu wyjdź jak człowiek, załatw temat i wróć, tak?
Nie no, żartuję, nie będzie kocóły żadnej, nie?
Lekka kocówka może być, jakieś światło, te sprawy, ale bez przesady, bo tu też ludzie mieszkają.
Słuchaj, no wiesz, ja po prostu idę, idę w góry jutro, nie?
Ale czy ty wrócisz na czas?
I wrócę, no spokojnie, nie? Robię to szybko.
No dobrze, no. No niech.
Teraz sobie robię kawkę. Ty co, herbata? Chcesz?
A jest?
No jest. Leśne płody.
A pokażmy jeszcze widzom, widzom zestaw Made in Czecho, Czechosłowakaj.
Zestawę.
Nie wiem, czy widać, nie widać.
A.
Słowacja.
Made in Czechoslovakia.
Lejpan. Także trochę lekki P R L, ale, ale jest dobrze, nie?
Orzechowa. Nie, dobrze jest właśnie. Dobra baza wypadowa właśnie na narty, na wędrówki. Jest przechowanie nart, są mapy.
Jest chyba wszystko, wiesz?
No, ja jestem zadowolony.
No i przede wszystkim też czeska gala yy, sportowca roku.
Rozdanie Oscarów.
Rozdania, czeska gala rozdania Oscarów, tak? Zarąbiście jest.
No i jest chwilę po szóstej. Idziemy już w stronę Czertowej Hory. W Harrachowie. Puste ulice, spadł śnieg. Jak widać, jest biało. Nie ma tego śniegu dużo. No ale zobaczymy. No i co, próbujemy podejść pod górę. No, będzie to wejście po ciemku. Także jest na mojej twarzy czołówka. Aczkolwiek, no tutaj fajne miejsce takie do selfie. Jest czołówka. Tylko jedno, co mnie tutaj zastanawia, to czy ja przejdę przez stok narciarski, skoro on jest naśnieżany teraz. Słychać, bardzo głośno tam jest. No ale zobaczymy. No jeżeli sobie pójdziemy do mamuciej skoczni z powrotem.
Panie Tomku, no witamy z rana.
Witam.
No ósma godzina, lekko po ósmej, ale co się działo tu o godzinie chyba piątej?
Działo się to. Chciałem tutaj, e, chciałem tutaj wejść na tę górę. No i niestety, mm, po pierwsze nie było tu nikogo w tym mieście, więc było ciemno. Postanowiłem tylko zrobić rozpoznanie.
Tędy, jak pokazuje ta trasa, nie dało się iść, <clears throat> bo tam już naśnieżają po prostu. Słuchajcie, to w całym mieście. A później uznałem, że trzeba będzie tędy, tym szlakiem, tym, tą trasą narciarską pokonać szlak, więc uznałem, że też jest to bez sensu, bo tam naśnieżają. Dlatego zaraz muszę tutaj ustalić, jak tam dojść. Wiem, jak dojść tutaj do skoczni Mamuciej i zastanawiam się, czy można tutaj przeciąć jakoś pod górę. Zaraz to zapytam pani, mam nadzieję, że mi powie. Yy, Chciałem, żebyś teraz ty się wypowiedział, ponieważ tutaj kręcisz, tak, prowadzisz kanał.
No,
Postanowiłeś nie iść w góry. Dlaczego?
ale najpierw powiedz, co zrobiłeś. Wyszedłeś z domu ubrany.
No to tak, tak.
I co zrobiłeś po dwudziestu minutach?
Słuchaj, poszedłem w jedno miejsce, poszedłem w drugie, wróciłem, poszedłem dalej spać i za chwilę, nie, z piętnaście minut i za chwilę idę jeszcze raz, ale po śniadaniu.
Ile czasu ci to zajęło, powiedz mi? Okej.
Teraz chciałem krótki komentarz, yy, dlaczego pan nic nie nagrywa tutaj?
Drodzy Państwo, no nie widać też mnie, bo jest troszeczkę ciemno. Ale słuchajcie. No nie jest tajemnicą, że górowy nie jestem, tak? <laughs> Nie wiem, gdzie mam się ustawić, to jest ciemno. Nie wiadomo, jak mnie widać, trudno. Yy, ja już w sweterku takim świątecznym. <laughs> No i elegancko. Ja już w sweterku świątecznym, że tak powiem. Yy, no nie idę, no gdzie?
Czyli w góry nie idziesz. Odpuszczasz.
Ja idę to teraz do sklepu Norma. <laughs> Tam kupuję różne fajne rzeczy. Koledze również szczoteczkę do zębów, bo niestety zapomniał. No i, no i co? No i będzie, będzie powrót, nie?
No dobrze.
Jakiś potem, nie?
Nagra- nagranie z gór będzie już za niedługo, po śniadaniu.
No, materiał na pewno będzie na kanale, słuchajcie.
Tak.
Ja teraz idę na śniadanie. No i tyle mnie wiedzieli, no.
Tak. No i za chwilę ciąg dalszy.
Dziękuję. I tyle w temacie.
Dobra, idziemy na to śniadanie. No, jesteśmy na... E, jesteśmy pod skocznią w Harrachowie. Pod skocznią, która podobno ma być remontowana. E, weszliśmy sobie tutaj od ośrodka sportowego. No i za chwilę będziemy pieli się w górę. To powinno chwilę zająć po tych schodach, żeby znaleźć się blisko e, rozbiegu na Mamuciej. No i później będziemy próbowali w prawą stronę udać się e, szlakiem i wejść na Czertową Horę. Zobaczymy, czy się uda. Mam nadzieję, że tam gdzieś będzie jakieś dojście. Także zaczynamy. No jesteśmy już troszeczkę wyżej. Tutaj w tych miejscu. Wydaje mi się, że to mogło być to miejsce, gdzie znajdują się trenerzy, chociaż trochę wydaje się daleko, ale tak mi się wydaje. Tutaj mamy jakieś jeszcze budynki, oczywiście miejsce jest opuszczone. Ten gmach wielki, wydaje mi się, że to może być Budynek dla sędziów, którzy wymienia, e, którzy oceniają skoczków za styl. No tam troszeczkę wyżej już widać e, wyjście z progu i belkę startową, a tu też mamy zeskok. Widzimy, że tutaj coś będzie się działo, jest to wszystko ogrodzone, także chyba to nie były plotki o tym, żeby e, odrestaurować te skocznie. No, w dole widzimy Harrachów, a my idziemy dalej. No i tak wygląda belka startowa u góry, zjazd. I tu mamy wyjście z progu. I tak to wyglądało. Tak wyglądały skoki wszystkich zawodników. Gniazda trenerskie wydaje mi się są jednak tutaj. A więc te obiekty niżej w ogóle tyczą się innej skoczni. Widać się tam dalej, bo obok jest skocznia K sto dwadzieścia, a tu mamy gniazda trenerskie. No tak wygląda zeskok obecnie mamuciej skoczni. O rekordzie dwieście dwadzieścia metrów blisko. Częściowo jest to wszystko dobrze tutaj zachowane. Te wszystkie barierki, te lampy. Ale jak widzimy tutaj, no zeskok, połamane deski. Tu widzimy wyjście z progu. No to wszystko chyba nadaje się do kapitalnego remontu. No dużo ich tu pracy czeka. Powiedziałem, że na dole są porozstawione barierki, są plany, żeby tutaj przywrócić to do życia, ale tutaj na pewno trzeba ogrom pracy włożyć. Widzowie, już minęliśmy stok narciarski. Przebiłem się pięćdziesiąt metrów do szczytu. To jest ci mało?
Jezus Maria, chłopie, ja tego totalnie nie rozumiem. Ja, chłopie, chcę tylko świętego spokoju. I tak, widzowie, i mam migotanie przedsionków i chodziłem do psychoterapeuty przez tego człowieka.
No i po około godzince docieram na, e, na Czertową Horę. Za chwilę pokażę tabliczkę do potwierdzenia. E, minus pięć stopni. Minus pięć stopni. Na początku ten szlak jest stromy, gdy idzie się schodami e, w stronę skoczni narciarskiej. Można sobie zobaczyć, jak to wszystko wygląda. E, później trzeba przejść przez stok narciarski. Akurat trwało naśnieżanie. E, dobrze, nikt akurat nie jeździ, udało się przejść. Ja sobie założyłem raczki na ten, na to przejście. E, na szczycie praktycznie jakaś rodzinka tylko była, nie ma nikogusieńko e, z obsługi. E, teraz właśnie widzę jakiegoś człowieka, który tutaj nadchodzi. Robimy za chwilę zdjęcie na wierzchołku, no i schodzimy dalej. A tutaj dla potwierdzenia Czertowa Hora. Tak to wszystko tutaj wygląda. Tutaj mamy nieczynny wyciąg obecnie. Mocno wieje dosyć. Eee, dlatego, dlatego trzeba po prostu się tu zmywać.
Meanwhile.
No i witam was, widzowie. E, no powiem szczerze, tak szczerze, to jestem mega zadowolony z tego, że mm, widzę śnieg, słuchajcie. E, widzę też mamucią skocznię, e, w kierunku której zmierza w tym momencie pan Tomasz, ponieważ e, pan Tomasz jest, e, jest alpinistą po prostu.
To jest ci mało?
Dlatego wypuściłem go ostro, e, samego.
To jest ci mało, człowieku?
E, no i co? Chłopak da radę na pewno. Da radę na pewno. Tutaj widzę też jest jakaś skocznia. Tutaj nawet jest to wejście, e, żeby sobie pójść, zobaczyć. Także kolejna skocznia tutaj. No ale wiadomo, że, że świat kocha mamucią skocznię, która jest tam wysoko. No ale tutaj też niczego sobie. Także pan Tomasz w trasie, że tak powiem.
To jest ci mało?
A ja
Spierdalam.
No i proszę Państwa, właściwy wierzchołek już Czertowa Hora. Tak jak widać tysiąc dwadzieścia metrów i tutaj już widzimy, że działa sobie wyciąg. Tędy już można wjeżdżać i zjeżdżać. No nie widać za bardzo ludzi. Jeszcze mijałem jakieś dwie osoby, które chyba wjechały, bo, bo nie widziałem, żeby wchodziły. No ale ważne, że coś już tutaj się odbywa. Jest otwarty tutaj um, jakiś bufet, więc myślę, że jakieś może grzane wino sobie wjedzie i za chwilę będziemy, będziemy e, schodzić na dół. No tak to wygląda, nie inaczej. Tutaj jest już stok, w którym jutro już będzie można zjeżdżać. No ciekaw jestem bardzo. Będę musiał jeszcze przyjrzeć się jutro, jak to wszystko wygląda. No i no i e, znaczy będę musiał się przyjrzeć, jak to e, wygląda, żeby zastanowić się, czy jutro tędy zjeżdżać. Na razie to wygląda obiecująco. E, jeżeli tu będzie naśnieżone już w pełni, to myślę, że będzie można fajnie zjechać. No ale to wszystko się okaże, zobaczymy. E, wchodzimy do bufetu. Grzane wino, mały postój tutaj na samej górze. No i co? I, i, i zaraz będziemy schodzić. No i tu myślę, że kończymy tutaj nagranie mm, z wejścia dzisiaj na Czertową Horę. E, któryś to już raz w Harrachowie i w końcu udało się wejść. Gdzieś tam znalazł się czas na to. E, fajnie, bardzo przyjemnie. Mm, nie było dużo ludzi, więc nie było tam tłoku. Można było napić się grzanego wina. No i teraz tutaj mamy taką tutaj Platformę, nie wiem, do czego ona służyła, to też chyba było miejsce dla trenerów, tak mi się wydaje, tak, skocznia K sto dwadzieścia w nieco lepszym stanie, ale to w nieco lepszym. I tutaj bardzo ładny widok na miasto, na Harrachów, prawda? No i już się kierujemy tam tymi schodami w dół. E, prosto w tamto miejsce, gdzie mam nocleg, więc niedaleko.